Zespół niewątpliwie w tym roku został przebudowany dość mocno, pozostało tak naprawdę 5 zawodniczek z poprzedniego sezonu i wierzę głęboko w to, że ten zespół bardzo szybko odnajdzie wspólny język na boisku, że będzie potrafił grać zespołowo i skutecznie. No, liczę na to, że ten zespół będzie w stanie zakwalifikować się do pierwszej ósemki, czyli grać w play-offach i taki jest niewątpliwie cel tego zespołu na ten sezon. Od momentu, kiedy Dawid Murek został pierwszym trenerem tego zespołu, zespół prezentował się całkiem dobrze w poprzednim roku. Ten pół sezonu, który Dawid spędził na ławce jako pierwszy trener, pokazało, że ma potencjał i zespół jest w stanie pociągnąć zespół za sobą, zespół mu ufa i dlatego też w tym roku dać szansę Dawidowi od początku budowania tego zespołu i od początku przygotowań. Liczę bardzo na to, że Dawid w roli trenera będzie równie charyzmatyczny, skuteczny, jak i w roli zawodnika. Znamy Dawida jako osobę na pewno niezłomną i osobę, która nigdy się nie poddawała. Wierzę w to, że te wartości będzie w stanie przekazać skutecznie zespołowi. Bardzo liczymy na to, że co roku będziemy w stanie dołączać do zespołu nasze wychowanki, które naszego bardzo rozbudowanego i fajnego szkolenia, które prowadzimy od wielu lat. W tym roku takie szanse już dostały Joasia Chorąża, Julka Stancelewska. Julka Pańko też walczy tutaj o podstawową czternastkę. Myślę, że ten sezon będzie właśnie pod znakiem takich debiutów i wierzę w to, że te dziewczyny będą miały szansę na debiut. Zresztą Julka Stancelewska już zadebiutowała w meczu wyjazdowym i liczę na to, że będą one stanowiły coraz większą wartość w tym zespole. No przede wszystkim chciałem bardzo serdecznie zaprosić wszystkich kibiców, wszystkich sympatyków siatkówki i sportu. W poniedziałek o godzinie 17:30 4 października podejmujemy po raz pierwszy tutaj w tym sezonie Budowlanych Łódź. Jest to dla nas bardzo ważna inauguracja, bardzo ważny moment, bo będziemy mieli szansę zaprezentować się po raz pierwszy od wielu miesięcy przed publicznością i tego bym sobie życzył, aby ten sezon był właśnie pod znakiem otwartych hal, otwartych dla publiczności, bo dla publiczności gramy, dla kibiców gramy, także zapraszam serdecznie i życzę, abyśmy wytrwali na trybunach.